Piękna sobotnia pełnia księżyca w pannie. Ona się jakoś też nazywa. Nie wiem jak, ale to taki dla mnie to taki czas podsumowań. Szczególnie ostatnich trzech lat, w których, a właściwie półtora, dwa lata, w których e, wybrałem przemianę od rana. Dzień dobry. Świadomy taki etap zmiany mojego życia, zmiany wielu aspektów mojego życia. I muszę powiedzieć, że jak zaczynałem, to myślałem, że będę taki cały czas szczebiotliwie radosny, jak zwykle, jak kiedyś, jak wcześniej. Dobra. Że ten czas przemian będzie dla mnie prosty i wszystko pójdzie o tak. A czas pokazał jak zwykle swoje. Dużo trudów, dużo niespodziewanych zwrotów akcji. Chociaż z drugiej strony, skoro w pełni można spodziewać, wieje, wiem, skoro w pełni można spodziewać się wszystkiego, to trudno powiedzieć, że coś było nieprzewidywane. Niemniej bardzo często czułem się zaskoczony. Dobra. Tak nie bardzo mam plan na to, co chcę dziś powiedzieć, ale być może ktoś z Was jeszcze ruszył w jakąś przemianę ku sobie, ku innemu życiu i zmienia mozolnie swój świat, bo jak zostało napisane, ja jestem drogą, prawdą i życiem. A także ja i mój ojciec jedno jesteśmy. Więc chyba życie zaczyna się od ja. O ile dwa lata temu bardziej pewnie mówiłem o swoich przekonaniach, no tak dzisiaj ta zmiana, moja przemiana spowodowała to, że bardziej wstrzemięźliwie wypowiadam się o tym, co wiem, czego doświadczyłem. Dlaczego? No bo tak zorientowałem się, że w moim życiu chodzi o moją przemianę, a nie o przemianę ludzi dookoła, więc nie ma co głosić za bardzo innym tego słowa, które, dzień dobry, które mnie porusza, które mnie przemienia. A trzeba się skłonić ku sobie, ku swojemu wnętrzu, swojemu środku. Dobra, a co skłoniło mnie do tego, żeby wziąć telefon? No bo Przez ostatnich kilka dni czuję taki moment słabszy, dużo słabszy niż zwykle. Dużo mniej emocji, dużo mniej energii do działania. Dużo rzeczy się też podziało, których z kolei trudno jest tak jednoznacznie opisać, które jest jednoznacznie trudno mi opisać. I właśnie będąc teraz w lesie, taka przyszła do mnie myśl, że tu jest bardzo mnóstwo drzew, prawda? Jedne stoją, a inne leżą. Ostatnio też doświadczyłem odejść z bliskich osób, czyli śmierci. I tak właśnie z tym sobie dzisiaj idę, patrząc na te drzewa. I z jednej strony pomyślałem, matko, ile tutaj tych drzew padło, ile tutaj gnijących drzew. Ale zaraz z drugiej strony, dzięki temu też rosną te inne drzewa. Także jakby wiem, że nieskładnie opowiadam, bo za bardzo nie mam co powiedzieć, więc tylko dzielę się na bieżąco tym, co przepływa. Ale chciałem powiedzieć, że właśnie tak sobie uświadomiłem, że życie kołem się toczy i musi być zmiana. I musi coś obumrzeć, żeby nowe coś mogło wzrosnąć. I idę właśnie sobie pomedytować, do czego Was również zachęcam. Jest dobry czas, żeby ruszyć w las. Pozdrawiam cztery osoby, które ze mną są. I wszystkiego dobrego.